Projekt Otwarta Integracja skierowany jest do studentów z zagranicy, studentów pochodzących z krajów spoza Unii Europejskiej. I jest to projekt, który ma pokazać Polskę, nauczyć języka polskiego, ale też pokazać polską kulturę, historię i nasze realia, naszą współczesność. I to jest rzecz, która, jak sądzę, jest nowością w naszym regionie. To znaczy przygotowujemy cykle programów, zajęć, zaczynając od szkoły letniej opowiadającej o prawach migracyjnych, a kontynuując poprzez tygodnie integracyjne.
Jaki jest powód, dla której zorganizowaliśmy szkołę letnią poświęconą ochronie praw migrantów? To jest dobre pytanie. Tak naprawdę pytanie, które myślę, że znajduje swoją odpowiedź, kiedy spojrzymy na sytuację w Europie z jednej strony, gdzie, gdzie mamy półtora miliona migrantów, którzy nagle przyjechali do Europy, a, a tak naprawdę co, nie wiem, co dziesiąty czy co piętnasty człowiek żyjący w Europie to, to, to cudzoziemiec. A po drugie, z punktu widzenia naszego lokalnego, kiedy mówimy o tym, że mamy milion imigrantów z Ukrainy, którzy przyjechali do Polski i, i ubogacają w tym wypadku nasze społeczeństwo, pomagają także nam ekonomicznie, to jest to ważny temat, żeby pomyśleć, co jest z tym, co, co zrobić, jak zajmować się migrantami, których jest tutaj bardzo wielu.
Dowiedziałam się dużo takiej informacji bardzo potrzebnej dla mnie, na przykład jak legalizować swój pobyt w Polsce, dla mnie jako dla studentki z Ukrainy. Jakie są organizacje wspomagające, wspierające cudzoziemców i jakie są reguły w ogóle, no nie tylko dla członków Unii Europejskiej, ale również jakie w ogóle reguły, żeby być tu, żeby studiować, żeby poprawnie tu pracować zgodnie z regułami i tak dalej. Dużo, dużo informacji. I jestem bardzo wdzięczna tak za tą informację, bo naprawdę czuję, że mi to pomoże w przyszłości.
Jeżeli chodzi o przyjazd pana profesora Laurynasa Bieksy z, z Mykolas Romeris University z Wilna, to jest to wynik naszej współpracy, którą nawiązaliśmy jakiś czas temu w ramach programu Eastern European University. To był program Erasmusa Plusa, w którym K U L uczestniczył. Ja sam wyjechałem na spotkanie w, do, do Wilna, w, w ramach którego zaprosiliśmy tutaj najpierw panią prorektor z tego uniwersytetu. Następnie rozwijamy naszą współpracę naukową i, i praktyczną z, z, tym, z tą dobrą szkołą, dobrze zarządzaną szkołą. I przyjazd pana profesora jest właśnie wynikiem tego, że spostrzegliśmy, że, że mamy podobne obszary zainteresowań badawczych i praktycznych. Pan profesor nie tylko jest wykładowcą, ale także zajmuje się pomocą uchodźcom, imigrantom na Litwie i y, okazuje się, że jest świetnym także charyzmatycznym, powiedziałbym, wykładowcą, który jest bardzo interesujący dla studentów.
In most cases, I do not uh, see uh, some big conflict between European identity and people who are coming here, 'cause in European culture we have that tolerance, we have that uh, idea of multicultural society. So I don't think that migration in itself is against European identity. Mm-hmm. But of, co-, but of course, if we have some radical forms of expression of, so I would not say religion, but misinterpretation of some religious norms, of course we should fight, and we should fight strongly with those radical expressions. But otherwise, I think we are tolerant enough and we are ready to uh, like, uh, continue to have multicultural society in Europe.
Mhm. Co do zasady, wydaje mi się, że nasze wartości nie są tak różne, że, że wartość tolerancji, tolerancja dla innych, dla innych przekonań religijnych jest częścią naszej tradycji europejskiej i nie byłoby tutaj wielkiego konfliktu z, z większością migrantów, którzy przyjeżdżają do, do Europy. Natomiast chcę to jasno powiedzieć, że w przypadku, kiedy mamy do czynienia z radykalnymi postawami, które wiążą się z jakimiś może nie przekonaniami religijnymi, tylko błędnymi przekonaniami religijnymi, te powinniśmy zwalczać i je ograniczać, bo, bo, bo no, są one zagrożeniem dla Europy.